Cześć, przed Wami nowy eksperyment. Tym razem sprawdzę uczciwość ludzi. Będę opuszczał takie przedmioty jak atrapy telefonów, pusty portfel i telefon. Sprawdzimy, czy ludzie mi je oddadzą, czy zabiorą. A jeszcze zanim przejdziemy do eksperymentu, to chcę wam powiedzieć, że moja walka na High League odbędzie się już dzisiaj i pay-per-view możecie kupować. Link do niego jest w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu. Cały dochód z pay-per-view przeznaczam na cele charytatywne, więc nie dość, że możemy komuś pomóc, to przy okazji jeszcze możecie zobaczyć fajną galę. A teraz przejdźmy do odcinka. Cholera cię śmie... O, dziękuję bardzo. Słucham? O, cholera mać. Bez telefonu był.
Mogłem ci nie mówić, ale mówię, szkoda chłopa.
Proszę bardzo, czy pani przypadkiem moich pieniędzy nie wzięła?
Pieniędzy?
No, wypadły mi pieniądze przed chwilą.
Nie, nie widziałam.
Nie widziała pani?
A gdzie?
No, przed chwilą mi wypadły pieniądze.
No ja nic nie widziałam, nie wiem.
Pani jest pewna?
No pewno.
To mój telefon. No tak, no czego pan mi zabrał? No panie, no dopiero mi wypadł telefon, no co pan? No panie, no oddawaj pan, no co pan? No chyba, po... co? Co gońcie? Oddajesz pan?
Ja nie, nie widziałam.
Lepiej, żeby pani oddała, bo ja wiem, że pani wzięła.
A skąd pan wie?
No bo wiem, bo robię taki eksperyment.
No to właśnie dlatego się pytam, co i jak, bo...
No tak sprawdzam, czy ludzie biorą, czy oddają.
No biorą, biorą, proszę.
O.
Człowiek, który teraz mi zabrał portfel, uciekł od razu za bramę, więc ja nie mam jak się teraz z nim skonfrontować, ale będę chodził tutaj po okolicy i może uda mi się gdzieś go złapać. Ale proszę pana, ja tutaj szukam, pan nie widział może jak mi wypadał portfel, bo gdzieś zginął mi? Nie, nie widział pan. A dlaczego pan kłamie? A dlaczego pan kłamie?
Czego pan się pyta?
Jak widziałem, że pan wziął, mam nagrane wszystko.
No to skąd ja mogę wiedzieć? Panie, ja pana nie znam.
A i pan nie wziął? Pan nie wziął? No i ładnie tak kłamać. No i złodziej złodziejem pozostanie. O! Pan wziął mój telefon! Hej! Panie! Halo? Tak?
Zgubił pan pięćdziesiąt złotych.
O! Oho. O, dziękuję. O! Dziękuję. Tak naprawdę to taki eksperyment, sprawdzamy, czy, czy ludzie są uczciwi i dla pani za to, że pani była uczciwa.
No pan żartuje chyba.
Nie, naprawdę dla pani.
Naprawdę?
Tak, to jest taki bon na zakup. Pani była uczciwa, to dla pani. To dla pana, no pan weźmie, to takie na zakup. Pan poczeka.
Niech pan się nie ma tego. Nie mamy o czym gadać nawet.
Proszę bardzo. No ma pan, no ma pan, weźmie.
Nic z tego. No na co mi to?
No weźmie pan, no.
Jak ja piwa nie piję.
No to co sobie pan kupi y, jakieś spożywcze, bo pan uczciwy był, to za tą uczciwość.
To to, to, to lotka kurwa puszczę.
No to pan puści.
Może y, wygram z pięćdziesiąt złotych.
Zwrócił uwagę, że mi coś wypadło, ja mam dla pana taką nagrodę. To jest bon na zakupy, pan może sobie coś kupić za to do jedzenia na przykład. Proszę bardzo. Do widzenia. Dajcie znać, co myślicie o tym eksperymencie i czy chcecie więcej eksperymentów w przyszłości. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Nie ma w sobie zła, ani dobra, którym chciałbym zalać cały tłum, by zrobić.